Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Dzisiaj mam dla Was prawdziwego suwa, prawdziwych rozmiarów. Volkswagen Touareg i z prawdziwym silnikiem, 3-litrowy V6 diesel TDI. Jest to najsłabszy wariant, bo 204 konie, ale jak to w TDI, jak to w Volkswagenach, czy Skodach, czy innych wagach, grupie Volkswagena w ogóle, to takie TDI to na każdym rogu bez problemu można podnieść moc i to dość bezkarnie, bo te silniki jeżdżą. Tu jest wariant najsłabszy i pod 300 koni można z niego zrobić i będzie służył. Samochód jest oczywiście z napędem na 4 koła, ma automatyczną skrzynię z łopatkami pod kierownicą, jest krajowy, jest od pierwszego właściciela, 15 rok produkcji, w 16 była pierwsza rejestracja. Zobaczcie. Wóz jest dość wyjątkowy, dlatego że ma, uwaga, 71 tysięcy kilometrów, więc no przebieg nienormalny, bo w ogłoszeniach, jak patrzę na krajowe, to przebieg minimum dwukrotny jest standardem, a często są trzykrotne i większe, więc jest to nie lada gratka. Jest do tego ładny. Zaraz Wam pokażę jedno tam uszkodzenie na listwie, takie szurnięcie, a tak dookoła karoseria jest właściwie ładna. Pokażę Wam też na zdjęciach, co było wcześniej robione i pokażę też miernikiem, ale no wszystko rzeczy jakieś tam parkingowe, drobne. Tu ma otarcie ta listwa pseudochromowana, bo to plastik. Tu też drobne pęknięcie w tym miejscu. No i chyba... A, jeszcze ta listwa tutaj, ta. No i te drzwi były robione, listwa została. Tak, koła ma 19-calowe i są opony zimowe 265, 50, 19. Jeśli chodzi o hamulce z tyłu, to lekko wyczuwalny rant i klocek jeszcze zobaczcie, że jeszcze jest. Na pewno nie hałasują hamulce, nic się z nimi nie dzieje. Z przodu również lekko wyczuwalny rant i ten klocek, widzę, coś widzę, chyba jest jeszcze, więc na razie tematu hamulców nie ma i tutaj z przodem też absolutnie nic się nie dzieje. Jest na pewno w pełni sprawny. I co jeszcze chciałem Wam pokazać? No chyba o karoserię, jeśli chodzi, to tyle. No ma czujniki parkowania, tył i przód. No dobrze wygląda. No, przyciemnione szyby, prezencję ma dobrą, koło jest ładne. Środek, nówka. Zobaczcie. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka regulowane, podgrzewane i składane. Tutaj otwierana klapa bagażnika, skórzany fotel, no i po prostu ten fotel jest nowiutki, nic gdzie nie pozaciągane, nie ma żadnych rys, otarć lakieru. No i kierownica również, zobaczcie, jak wygląda. Jest śliczna, matowa, nigdzie nie podrapana, nie jest wyślizgana. Wzorowa jest. Jest wzorowa. Tutaj mamy światła.
Jest nawigacja, no wiadomo, nawigacja dzisiaj to może nie jest jakaś wielka atrakcja, no ale jest. Ma podgrzewaną kierownicę, to fajna opcja, ja bardzo lubię. Ma także oczywiście podgrzewane fotele. Klima jest dwustrefowa. I co jeszcze? No ma łopatki pod kierownicą, to wspominałem o nich. No i zobaczcie, 71 tysięcy kilometrów. Zapuścimy sprzęt. 71 tysięcy kilometrów, więc no jest nowy po prostu. Ma tempomat oczywiście. Tutaj jakiś schowek z aksamitem. Tutaj drugi schowek jest klimatyzowany, tam jest pokrętło. Tu jest podłokietnik, podłokietnik również we wzorowym stanie, fotel pasażera również. Tutaj z tyłu kanapa też ma jedno jakieś tutaj takie, zobaczcie, zadrapanie w tym miejscu skóry, a tak dookoła wszystko jest we wzorowym stanie. No i ciekawostka jeszcze, te oparcia są regulowane i przesuwana też jest osobno dwójka, osobno jedynka, więc można powiększyć jeszcze bagażnik, jeśli nikt nie jedzie albo jadą dzieci. Klimka dobrze dmucha, na 22,5 ustawiona i jest elegancko. No i co? No i tyle chyba tu w środku. No jeszcze tutaj jest oczywiście sterowanie radiem, Bluetooth, komputer pokładowy, więc to wszystko takie tam zwykłe te rzeczy to ma. Lusterko też jest fotochromatyczne. Zajrzyjmy pod maskę. Ładnie pracuje ten motor. No V6, więc tutaj ten silnik ma kulturę pracy ogromną. Nie jak 1.9. Tak wygląda, tak pracuje. No nowy, jeszcze wiele kilometrów przed nim. Program zrobić i śmigać. Przyjedzie pani? Dziękuję bardzo. Tył wygląda tak, tu się reguluje oparciami, a przesuw jest tutaj. Zobaczcie, można dosunąć do samego końca do tej konsoli, więc ogromna jest różnica, nie wiem, ze 20 cm pewnie można przesunąć. Podłokietnik. Tu jeszcze ciekawostka, fajna rzecz. No oprócz tego, że jest gniazdko 12-woltowe, to jest jeszcze gniazdko normalne, 220 V, więc to laptopa, cokolwiek, tablet można szybszą ładowarką naładować. No i poduszki też boczne, to też nie jest standardem. Może nie mówię o Touaregu, tylko w ogóle na dzisiaj to nie jest to często spotkane rozwiązanie. Kurtyny ma, ale jeszcze i boczne poduszki w tylnych fotelach, no bo w przednich to jakby już normalne od wielu lat.
Bagażnik ładny, duży, czysty, roletka. Tu są jeszcze roletki właśnie te przedłużające jakby tą roletę, czyli jeżeli oparcia przesuniemy siedziskami, podjedziemy do przodu, no to żeby nie było dziury, no to mamy jedną roletkę i drugą roletkę na te podwójne siedzisko, więc tak to wygląda. Tu jeszcze mamy schowek na jakieś tam drobiazgi, jakieś tam styropian tu jest, więc można coś tutaj włożyć, jakiś tam, nie wiem, płyn do spryskiwaczy czy coś. Gniazdko 12-woltowe. Tutaj chromowana listwa. Jak nie przepadam dzisiaj już za chromami, to akurat w tym samochodzie jakoś mi to pasuje. Ma tą listwę na dole, tutaj te listwy na górze i tak jakoś to współgra i dobrze wygląda. Wiadomo, że to rzecz gustu, ale dla mnie jest okej, no. No i co? Przedni fotel to już mówiłem, pokazywałem. No jest nówka, no 7 dyszek przebiegu, kurde, no po prostu ma przebieg niesamowity, 71. Muszę się sprężać, bo bateria widzę, że marna. No i tak, akurat tak się trafiło, że ten błotnik był robiony. Mam zdjęcie, zaraz Wam to pokażę. Tutaj w tym miejscu była taka, nie wiem, zagniecenie i tu jakieś tam zarysowanie, więc no siłą rzeczy w tym miejscu oczywiście będzie szpachla. Tutaj akurat 300, 500, tu mamy więcej, bo mamy 1000, tu już mamy 600, no znowu 1200 i 280, więc tu w tym miejscu, tu na górze już zobaczcie, już nie było żadnej rekonstrukcji, jest 160, tylko przelakierowane, więc po prostu zwykła parkingowa rzecz. No i mam zdjęcia. Te drzwi, no jakby pocieniowane czy cienko lakierowane, bo mamy 200 mikrometrów, więc 280, więc nic takiego, 290. Tutaj mamy 560, 190, 320 i w tym miejscu tu na rancie to, co wystaje, będzie grubiej. Tu mamy 800, 1100, 1000. Więc to, co wystaje tutaj, było zarysowane, a tutaj no to już widocznie jakiś tam dołek dosłownie, bo gdzieś te 500 wyłapałem. No ale generalnie lakier, no, 150, 190, 140, więc tak to wygląda. Nic tu się nie kryje też pod spodem, w sensie, że jest oryginalne. Zobaczcie, 80, więc żaden dzwon, też 80. Słupek jakby co też, proszę bardzo, 80, więc no zwykła parkingówka i też mam do tego zdjęcie. No, pani jeździła, woziła dzieci, czy nie umniejszając panią, bo równie dobrze panu też się mogło przydarzyć, ale taka jest historia i dlatego też taki przebieg 180, 160, więc ten błotnik już cieniutko i też nawet tu na tym rancie nie ma jakoś szpachli. No a tu 600, to w jednym, na małym kawałku, już tu wyżej zobaczcie, 190. Więc tak to wygląda. No i najgorsze za nami. Klapa jest oryginał.
Oryginał 90, ten błotnik stówka, stówka, więc oryginalny, stówka. No i te drzwi znowu 150, cieniutko lakierowane, 160 tu na górze, a na dole to co wystaje, tu było jakieś szurnięcie, o tak jak tu jest ta znowuż jakaś ryska, ale ta to zejdzie byle jaką pastą. Tu mamy 160, tu mamy 560, 290, 190, więc zarysowanie w tym miejscu tu jest cienko. Więc też żaden dzwon, tylko po prostu rzecz estetyczna. Akurat do tych drzwi nie mam zdjęcia, no ale tu widać na mierniku, że tu się nic nie działo. 110, więc to fabryka, stówka, ten błotnik też fabryczny, stówka, 90. No i stówka pokrywa silnika, więc też fabryka, nic jej się nie działo. Jeszcze dach, 110. Więc podsumowując, tutaj trochę szpachli w tym miejscu. Później mamy no, te drzwi lekko pocieniowane od jednych, od drugich. W tym miejscu mamy troszeczkę szpachli, no i tu już polakierowane. Więc no, tak to wygląda. A zaraz Wam pokażę też zdjęcia, więc po zakończeniu wyciągnę zdjęcia i Wam pokażę. Więc tak to wygląda. Taki samochód krajowy 15 na 16, 71 tysięcy kilometrów i to niezaprzeczalna zaleta. I do tego ładny, atrakcyjny wygląd, stan, no raczej bardzo dobry. Karoseria nadal bym ją nazwał bezwypadkową, bo te rzeczy to są zwykłe parkingówki jakieś tam i nic tutaj szczególnego się za tym nie kryje. Zapraszam Was na Autoprofesję, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis. Zapraszam też na Facebook Autoprofesja, tam znajdziecie inne oferty, polubcie ten profil. Zapraszam też na autoprofesja.tv na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Zobaczcie zdjęcia uszkodzeń. Cześć.